Siemano, mamy awarię klimatronika, ha ha ha. Co dokładniej, wentylator się zawiesza, prawdopodobnie kończą się szczotki. I czym to się objawia? Przy odpalaniu, czy przy włączaniu zapłonu miga panel klimatronika. No, mryga i mryga. Teraz pokażę Wam, jaki to jest kod błędu. Przytrzymujemy Ekon. Przytrzymujemy Ekon i obiekt zamknięty. Mamy kod błędu 4F9. Wentylator się uruchamia po wjechaniu przeważnie w dziurę. Mamy tylko jeden błąd. 000 oznacza koniec tabeli błędów. Tu powinno się świecić 1, ale to może po teście klimatronika. Wychodzimy ekonem. Teraz wentylator działa, przed chwilą nie działał. A jak to się objawia, już Wam pokazuję. O właśnie tym. Po prostu climatronic mryga. No i teraz słychać, że działa. Test klimatronika wykonujemy tak samo, tylko że przyciskamy Ekon zamknięty i włączamy zapłon. Wtedy climatronic robi autodiagnozę i po prostu sprawdza te. O, jeszcze się pojawił błąd tego nastawnika. Ale to nie wiem dlaczego. Po uruchomieniu gaśnie. Nie wiem, ostatnio mam takie szarpanie przy 1500 podczas jazdy, nie wiem dlaczego. Prawdopodobnie nastawnik jest zabrudzony czy coś takiego. Dobra, więcej was nie męczę. Wentylator już mam zamówiony. I małpo. Ty małpo! Zobaczymy inaczej. Może kluczyk trzeba wyciągnąć. No, samochód odpala normalnie. Climatronic będzie mrygał. O, no bo jest błąd.
Tak, i tylko ten błąd. Tym przyciskiem, tym od ciepła przesuwamy, ale widać, no, konem wychodzimy. Działa, to działa. No, trzeba było kluczyk czasami, jakąś głupotę łapie. Do zobaczenia w sobotę. Dzisiaj mamy czwartek. To się już pojawiło tydzień temu. To zamówiłem, wam pokażę wszystko. Dobra, ostatnio mówiłem wam, że mam awarię klimatronika, więc wymieniam, bo nie działa wiatrak, więc będę go wymieniał. Najpierw zaczynamy od demontażu schowka, czyli odkręceniu 7 śrub. 3 u góry, jedna, druga, trzecia. Tutaj jest jedna schowana, tutaj jest druga, tutaj jest czwarta, jest piąta, to jest szósta, to jest siódma. Tak, liczenie, nie? Dobra, wyciągam schowek i widzimy się za chwilę. Po zdemontowaniu schowka zagłębiamy się, ja już tu wtyczkę wypiąłem. Dla klimatronika, z tego co się dowiedziałem, jest kostka sześciopinowa. To samo tu wejście jest sześciopinowe. No i sam wentylator trzyma się na trzech śrubkach. Tu jest jedna, tu jest druga i tam jest, o, tu jest trzecia. Ale zanim będę wykręcał, wezmę, podepnę nowy wentylator, zobaczę, czy działa. Bo wiadomo jak to jest. Dobra, widać, że działa, bo się kręci. A dziwne, tak się kręci szybciej? A nie, dobra. Spróbuję tutaj paluchem przedstawić. Oj, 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 jaka wichura. O, teraz jest wyłączony. Ma lekkie wicie, ale mam nadzieję, to nie zaszkodzi. Dobra, wykręcam stary, wsadzam nowy. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda przełączanie obiegu wewnętrznego na zewnętrzny i na odwrót w Passacie B5. Tam widać filterek kabinowy. Naciskam przycisk.
I teraz wieje od dołu. Znaczy ciągnie z wnętrza. Przycisk znowu. Pobiera powietrze z zewnątrz. Tutaj widzimy prawdopodobnie parownik, mówię prawdopodobnie. Nie znam dokładnej budowy, ale to prawdopodobnie będzie parownik. Nagrzewnica będzie chyba trochę tam dalej. Po drugiej stronie. Mówię, mogę się mylić. Może to być jedno za drugą. Ja wezmę jakąś szmateczkę. Ojej, paluch. Wezmę jakąś szmateczkę i tutaj przeczyszczę, bo tak. A. Wiecie, zostawiać tu syf to takie nie bardzo. No, widzimy się jak zamontuję. Dobra, tu już jest zrobione. Już przykręcony, kostka wpięta. Nawet przyłożyłem to. Taki trzymak. Teraz tu pospinam. Składam schowek. I koniec. No, można powiedzieć pół godziny roboty. To jakby ktoś się pytał i zastanawiał, to jest do klimatyzacji schowka. Tędy cały czas leci zimne powietrze. Do schowka. Fajny bajer, szczególnie latem. Wsadzamy jakieś te napój. Jedziemy do znajomych. W domu będziemy u nich nocować. Taki chłodniejszy. No bo ogólnie jakieś picie jak nam się zmieści. Więc złożę schowek, jeszcze wam pokażę, że działa. I to będzie na tyle. Dobra, mam to skończone. Cyk, climatronic nie miga, pomimo tego, że błąd dalej jest zapisany, 4F9. I podepnę kiedyś komputer. Mucha? Mucha! O to chodzi. Tutaj też jest wiatraczek. Jakby ktoś pytał. Gdzie mój O, tu, tu, tu. Też on zaciąga powietrze z zewnątrz, z środka pojazdu do czujnika klimatronika. Schowek się zamyka. Oczywiście jakiś pierdolnik, oczywiście przyda się. Takie jak żarówki, jakieś śrubokręty, klucze. No wiadomo. Szybka awaria, szybka naprawa. Więc co, ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.